Cześć, tu Darek Malinowsky z kanału Moje Wojaże po Polsce i nie tylko. Zapraszam na kolejny odcinek vloga Podróże przy kawie. Zacznę więc od kawy, a za chwilę Wam powiem, o czym dzisiaj Wam powiem. Kawka zrobiona. Jest ze śmietaną, więc jak będę miał wąsy, będzie zabawniej. Ok. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o mojej pierwszej przygodzie z Bieszczadami. Bieszczady, wiadomo, leżą na wschodzie i jak legenda głosi, właściwie na południowym wschodzie. I jak legenda głosi, na wschodzie musi być jakaś cywilizacja. I z takim oto przeświadczeniem ruszałem w Bieszczady, by zobaczyć te góry. I jeszcze miałem jedno przeświadczenie. Zawsze wydawało mi się, że Bieszczady są to takie jakieś tam pokryte trawą zielone górki. Nie wiem, skąd wzięło mi się takie przeświadczenie. Być może jeszcze z lekcji jakiejś geografii. W każdym bądź razie zawsze myślałem, że Bieszczady nie są wysokie. Ale o tym będzie za chwilę. Teraz opowiem Wam o mojej wyprawie. Oczywiście na wyprawę z Bieszczady jechałem znów jako opiekun grupy singli. Po drodze zabierałem bardzo sympatyczną panią Czesię, która wraz ze mną całą nockę jechała z Bydgoszczy do Ustrzyk Górnych. A że jechaliśmy przez noc, bo akurat tak pasował Czesi pociąg, byśmy się zabrali razem. No, dosyć trasa daleka, ale przyjechaliśmy w Bieszczady dosyć wcześnie. O 7 rano udało nam się zajrzeć nad Solinę, gdzie pięknie wschodziło jesienne słońce. Naprawdę był to bardzo piękny widok.
A potem ruszyliśmy w niezbadane, dzikie Bieszczady. Dojechaliśmy do hotelu i co się okazało? Że niezbadane, dzikie, puste Bieszczady są pełne ludzi. Ja mówię sobie, no jak to? Przecież tutaj ludzi być nie powinno. Była to niedziela. Chcieliśmy coś zjeść. Główne knajpy zamknięte. No w końcu się udało coś zjeść. Drogą, która prowadzi przez Ustrzyki Górne, jechał sznur samochodów. Ja sobie mówię, no co to za dzikie Bieszczady? Gdzie tu samochód za samochodem, korek. Dziwne, dziwne. Co się później okazało? Akurat w ten weekend, kiedy dojechałem w Bieszczady, odbywał się tam tradycyjny bieg rzeźnika. Bardzo trudny bieg w górskim terenie. Nie pamiętam już, ale chyba na 100 kilometrów. Chociaż są różne rodzaje tego biegu i też dla mniej wytrwałych. I zjechało się bardzo dużo osób właśnie w to miejsce. Jak już jesteśmy przy Ustrzykach Górnych, to powiem Wam tyle. Ustrzyki Górne to wspaniałe miejsce, żeby mieć bazę wypadową. Wszędzie jest blisko. Ale Ustrzyki Górne to praktycznie tak mała miejscowość, że gdzieś ktoś kiedyś naliczył ilość skrzynek pocztowych, które są gdzieś tam wystawione w Ustrzykach i było to chyba 20. Więc trzeba zakładać, że w Ustrzykach Górnych mamy 20, może 20 kilka domostw. Ale za to jest piękna strażnica Straży Granicznej. Tak, to jest ta strażnica, która występuje w serialu Wataha. Jest ona przy głównej drodze. No i chyba ze 4 knajpy. Także Ustrzyki Górne to, tak jak już wspominałem, wspaniałe miejsce wypadowe. A dlaczego? Bo właśnie w Ustrzykach zaczyna się kilka górskich szlaków, więc nie trzeba wyjeżdżać, nie trzeba dojeżdżać, wystarczy po prostu podreptać sobie na szlak. No i tutaj wracam do tych moich wysokich gór. Ale to za chwilę po łyku kawy.
Okej. I mogę kontynuować. Najbliżej i chyba najfajniejszą, najłatwiejszą trasą jest wejście na Połoninę Caryńską. Wchodzimy sobie do Bieszczadzkiego Parku Narodowego, wnosimy standardową opłatę i wędrujemy pod górkę. Tak, wędrujemy pod górkę. Tak, wędrujemy pod górkę. Ciągle pod górkę. Wędrujemy pod górkę. Nie pod taką jakąś górkę, tylko pod górkę. No, wydawać by się mogło, tak jak już wspominałem, że Bieszczady są niskie. A to wcale nieprawda, bo Bieszczady są całkiem, całkiem trudne do chodzenia. Wejście na Połoninę jest strome, błotniste, jeśli pada. I naprawdę można się zasapać. Żeby było zabawnie, to przewyższenia w Bieszczadach wcale nie są mniejsze niż na niektórych, oczywiście tych mniej hardkorowych trasach w Tatrach. Bo przewyższenia rzędu 600 metrów to praktycznie norma. Więc włazimy sobie na tę Połoninę Caryńską i wyszliśmy. No tak, wyszliśmy. Było pięknie. Jak zwykle na Połoninie wieje wiatr. Wiatr to chyba drugie imię Bieszczad, bo strasznie lubi sobie tam wiać, szczególnie na odkrytych połoninach. I co się ukazuje naszym oczom na Połoninie Caryńskiej, która, tak jak już wspominałem, jest najbliżej Ustrzyk Górnych. To są inne góry. Przede wszystkim w Bieszczadach widać mnóstwo gór. Jeśli pójdziesz w Tatry lub jakieś inne Sudety, to przeważnie wchodząc na szczyt widzisz pobliskie szczyty. A tutaj nie. Ciągnie się przepiękna panorama na wiele, wiele szczytów aż za horyzont. Byłem jesienią, troszeczkę późną jesienią, więc Bieszczady pokazały mi się w swojej brązowej odsłonie. Dlaczego brązowej? Bo pokryte są lasem bukowym, który późniejszą jesienią robi się brązowy. Czy to ładnie wygląda? Tutaj mógłbym powiedzieć tak.
Wolę jednak większą ilość kolorów jesiennych. Tam, gdzie niektóre połacie lasu były obrośnięte innym rodzajem drzew i były troszeczkę żółte, było też ciekawie, ale wolę jednak bardziej kolorowo niż jeden brązowy, czy tam ciemnoczerwony, ale raczej takie mocne brązowe bordo kolor. Jak wiadomo, faceci nie znają się na kolorach, więc tutaj to, co powiem, musicie uwierzyć mi na słowo lub obejrzeć jeden z filmików, który mam gdzieś na kanale dotyczący Bieszczad. A oczywiście linki zamieszczę w opisie, byście mogli sobie na nie popatrzeć. Połoninka Caryńska nie jest duża. Długa nie jest, ale można się te kilka kilometrów nachodzić. Można zejść wcześniej, można dojść troszeczkę dalej. Jak wracamy do Ustrzyk Górnych. Najlepiej złapać sobie jednego z wielu pędzących busów, dać piątaka czy siódemkę i podjechać sobie właśnie w to miejsce busikiem, wygodnie, luźno, po wędrówce po Połoninie. No i tutaj opowiem Wam moją ulubioną ciekawostkę, oczywiście o Czesi. Czesia jest kobietką już powiedzmy w troszeczkę starszym wieku i jadąc z nami miałem troszeczkę tutaj obaw, czy ona da radę. No co się okazało? Niestety Czesia chodzi na kijach Nordic Walking. Gdy zeszliśmy z Połoniny Caryńskiej, ona powiedziała, to może wracamy pieszo. No i wróciliśmy 6 kilometrów pieszo w niecałą godzinę. Czesia się wcale nie zmęczyła i okazało się, że nikt z naszej grupy nie dał jej nigdy rady w chodzeniu. Taka była wysportowana, taka jest wysportowana, bo do dziś często na wyjazdach się spotykamy. Dobrze, chwileczka przerwy i opowiem Wam następną bieszczadzką historię.
Okej. A teraz opowiem Wam o kultowym barze Siekierezada. Siekierezada znajduje się w Cisnej, która leży kilka kilometrów od naszej bazy wypadowej w Ustrzykach Górnych. Podjechaliśmy tam sobie busikiem w trakcie jednej z wycieczek po okolicach. Jaka jest Siekierezada? Moim zdaniem, a jest to moje prywatne zdanie, bo słyszałem wiele zachwytów o tym miejscu, jest to miejsce, gdzie ludowi artyści, czy mniej lub bardziej utalentowani, naznosili mnóstwo różnych rzeczy. Są to często kiczowate rzeczy. Ja to uważam, że są kiczowate i jest tego tyle napchane, że gdy wejdziemy do tego baru, to praktycznie z każdej strony atakuje nas jakiś diabeł, jakiś łańcuch, tutaj, nie wiem, patrzy na nas jakiś potwór z obrazu, który oczywiście tworzy taką dosyć piekielną atmosferę, ale jest tego za dużo. Są stoły drewniane, na których jest taka ciekawostka, leżą księgi wpisów, gdzie odwiedzający turyści mogą wpisać swoje głupoty. Nie czytałem tego dokładnie, ale można sobie postudiować naprawdę śmieszne, zabawne, a czasami dziwne rzeczy, które ludzie tam wpisują. Ciekawostką w Siekierezadzie jest to, że można oczywiście sobie zamówić jedzenie, a kelnerzy wywołują klientów, krzycząc na przykład siekiera numer 5 i wiadomo, że twoje zamówienie o numerze 5 jest gotowe do odbioru i jedzenia. Ponieważ byliśmy po wycieczce, oczywiście każdy z nas coś tam sobie przekąsił. Jedzonko nie pamiętam, żeby było niedobre, więc pewnie jest dosyć znośne. Także jeśli będziesz w Bieszczadach, koniecznie odwiedź bar Siekierezadę i to nie dlatego, że jest tam jakoś super, a może jest, ale dlatego, żeby sprawdzić, czy to, co opowiadałem, jest rzeczywiście prawdą.
W Ustrzykach Górnych wieczorem jest całkiem inaczej niż w każdej miejscowości wypoczynkowej. Ponieważ nie ma tam za dużo miejsc noclegowych, jest tylko hotel PTTK, w którym notabene mieszkaliśmy. Nie ma też zbyt dużo ludzi, chociaż knajpki potrafią być zapełnione. Bodajże 3 są otwarte wieczorem, bo jedna jest bardziej barem. Ale nie o tym chciałem mówić. Chciałem powiedzieć o tym, że po prostu bez latarki czy naładowanej komórki nie idźcie wieczorem do knajpy, bo o godzinie 21 sołtys w Ustrzykach Górnych gasi światło. Tak, tak, oświetlenie drogi po prostu jak by było już niepotrzebne. Wszyscy mają spać, żeby byli wyspani na kolejne wyprawy po górach. Tak, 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 tak. I wtedy zgaszone jest światło i po drodze trzeba wędrować sobie przy pomocy <laughs> latarek bądź oświetlać sobie trasę do domu komóreczką. I jak już jesteśmy przy knajpach, nie mogę nie wspomnieć o bardzo kultowej knajpie, która nazywa się Duch Gór. Co mnie w niej zaskoczyło? Gdy wracaliśmy pewnego dnia z górskiej wycieczki, no byliśmy tak spragnieni, że zachciało nam się piwa. No, to idziemy do knajpki. Muzyczka leciała taka troszeczkę reggae, bardzo klimatyczna. No dobra, wchodzimy. Za barem stoi miły pan. Podchodzę zamówić piwo, a on strzela do mnie od razu. Co ci podać? Trochę oniemiałem, bo nie jestem przyzwyczajony do tego, żeby ludzie, a przynajmniej żeby obsługa jakiegoś tam baru czy knajpy odnosiła się do mnie w ten sposób. A on całkowicie wyluzowany, bardzo miły, bo było to fajne. Zaproponował mi jakieś piwo. O piwie będzie w następnym odcinku, bo o Bieszczadach można opowiadać dużo. A teraz już powolutku kończę tę część mojego vloga. Jeśli Ci się spodobało, zasubskrybuj mój kanał, bo już za tydzień kolejny odcinek opowieści bieszczadzkich, w którym będzie, co tam będzie? Będzie jeszcze troszkę o knajpie Duch Gór, będzie przejażdżka drezynami, będzie przejażdżka kolejką. Może opowiem też, jak zdobywałem tarnicę i co było słychać przy przejściu przez Halicz. A teraz mówię Ci cześć i do zobaczenia w kolejnym odcinku.